Najbardziej niedoceniane hity z polskich drogerii, część druga. Krem do stóp z Rossmanna za dosłownie czternaście złotych, który w trzydziestu trzech procentach składa się z mocznika. Mocznik to najbardziej nawilżający składnik dostępny na rynku kosmetycznym. Mamy tutaj też kwas mlekowy, który wykazuje się działaniem nie tylko nawilżającym, ale lekko złuszczającym. Wiecie, jak skóra schodzi z węża, to tak samo troszkę się dzieje z naszymi stopami po tym kremie. Ten S P F dostaniecie w Hebe, jest to koreańska marka Beauty of Joseon i on charakteryzuje się tym, że nie zostawia żadnej tłustej warstwy, dosłownie jest jak zwykły krem. Pamiętaj, że o ochronie przeciwsłonecznej twarzy pamiętamy przez cały rok, jeśli chcemy uniknąć przebarwień i przedwczesnego starzenia się. Weko krem rokitnikowy świetnie sprawdzi się przy skórach z poszerzałym kolorytem, ale także będzie dobrym uzupełnieniem pielęgnacji dla cer z przebarwieniami. Serum z niacynamidem w stężeniu aż dziesięć procent z Rossmanna będzie idealne dla cer trądzikowych. Niacynamid będzie regulował pracę gruczołów łojowych. Sprawdzi się przy cerze tłustej z nadprodukcją sebum, przy cerze trądzikowej. Jeżeli chcesz więcej takich filmów, koniecznie napisz teraz w komentarzu słowo więcej, a zacznę nagrywać.